Witaj, kochanie.
Minęło dokładnie sześć lat od czasu, kiedy pierwszy raz znaleźliśmy się w wiosce. Zmieniło się przede wszystkim życie. Na lepsze. Hej, kochanie, wstałaś już?
Już dawno, mamusiu.
No to się ubieraj, my czekamy ze śniadaniem.
Okej, już do was wbijam.
No to my czekamy na podwórku na ciebie. Cześć, Peter, co tam u ciebie?
Wszystko super, a u ciebie?
Też dobrze, dziękuję.
Słuchaj, ta, a może weźmiemy i wejdziemy do salonu, bo chyba będzie lało.
Jasne, to idziemy? Pójdę powiedzieć Amandzie. Poczekasz, Peter?
Jasne.
Hej, kochanie, my idziemy do salonu, dołącz do nas potem.
Jasne, mamo.
Pichcij dalej, Zak.
Tak, najlepiej zwalić na kogoś robotę i iść się bawić.
Dasz sobie radę.
Zapiekanki. Niebo w gębie. Gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść.
A tam gdzie Zak to jest?
Zak robi najlepsze zapiekanki. Włączam jakiś horrorek, panowie.
Znowu oglądacie jakieś pierdoły.
A! On odgryzł mu głowę.
Kompletni idioci.
Idę poćwiczyć. Ktoś się zabiera?
Poczekaj! Ja idę!
Ja też idę.
Patrzcie, panienki, jak biegam.
Ta, jakbyśmy nie miały na co patrzeć.
Gramy karniaki. Ja strzelam, ty stoisz.
Jasne! Po ile strzałów?
Się zobaczy.
Piątka! Ja muszę iść do toalety. Zaraz wracam.
Kto tam jest?
Now shut up and drive, drive, drive.
Ścisz to! Słychać cię przy siłowni!
Przepraszam, już koniec.
Round we go, the world is spinning. When it stops, it's just beginning. Sun comes out, we laugh and we cry. Sun goes down, and then we all.